Widzowie, jest problem. Dziś nagrywam odcinek i lecę stamtąd, skaczę tutaj. Ale zostawiajcie łapę w górę, subskrybujcie tam na dole. A po prostu ja już lecę. Przez chwilę mnie nie będzie, bo sam będę, będę brać rozwyk, będę tu skakać. Zobaczycie mnie, jak dopiero skoczę, oki? Dobra, to lecę. O, widzicie to? O, o. Czy wy to widzicie?
No i zimę mamy, Antoś.
O, no. Zimę mamy niesamowitą. No, widzieliście.